Pierwsze co zrobi, to wsadzi co najlepsze do żółtka, nawet kosztem swoich piór i innych rzeczy, a najbardziej oszczędza na skorupce, ale to, że jajko ma miękką skorupkę, wcale nie znaczy, że żółtko nie jest, że jest mniej wartościowe niż, bo to sobie, wiecie, tam już nie mówię, tam te czakry, szmakry, że zerówka jest lepsza od trójki, bo to jest figa z makiem, bo żółtko jest żółtko.
Mhm.
Trzy, fe, trzy fermowe.
Tak, tak, tak. Pod warunkiem, że, że, że skorupka jest... I teraz co do barwy mówiłem, barwa ma być złocista, słoneczna, im bardziej pomarańczowe żółtko, tym bardziej podrasowane prowitaminą A.
Mhm. Mhm.
Ale to też nie jest źle, bo jak e, kobieta, e, która puści kury na wolny wybieg i raz na jakiś czas zetrze im marchewkę, to z tej marchewki będą zamiast żółtych żółtek będą pomarańczowe żółtki.
To też będzie bardziej żółte. Mhm. Tak.
Pomarańczowe, tak.
A jeśli w paszy przemysłowej, w klatkach, zamiast naturalnych rzeczy dostaną prowitaminę A, taką jak w roślinach, też będą różowe, bo sobie zamienią na witaminę A, witamina A pójdzie w żółtko.
To wszystko gra.
Tak.
I żółtko będzie nie żółte, tylko, ale tym się nie trzeba. Najważniejsze, najprostsze to jest twardość skorupki. Nie?
Także y, żół, żółtko nie różni się od produkcji domowej, a produkcji y,
Nie.
Fermowej?
fermowej. Nie w składzie?
Znaczy w fermie, w fermie jest o tyle e, bardziej niebezpieczne, że jak się kupuje te e, ze ściółkowego z różnych rejonów, to oczywiste jest, że to są różne źródła karmienia. Natomiast jak się kupi fermowe, a, gdzie pasza przyszła wymieszana z olejem silnikowym i nagle w jajkach pojawia się dioksyna.
A.
To są tego typu niebezpieczeństwa.
Mhm.
Jeśli jest, jeśli jest dobrze dopilnowana pasza, ta, którą kury dostają do karmnika, to te jajka są dobre.
To już jest świństwo, nie? Takie coś podawać to już.
Natomiast jeśli ktoś tam oszuka po to, żeby zgarnąć gdzieś tam trochę pieniędzy kosztem ludzi, no to to jest niemoralne postępowanie i wtedy jajo fermowe może się okazać niebezpieczne
To jak to rozpoznać?
Smakiem, smak, smakowo ono jest inne, nie?
dla zdrowia. No poza tym, no jak dostaną tam te oleje rybne, rozumiesz, czy coś, to od razu ci cuchnie
Mhm.
Tak,
Tak, tak, tak.
rybą, to samo jest z mięsem, to samo jest z knurem, którego trzeba wykastrować trzy tygodnie przed, bo jak nie wykastrujesz, to
zapach, tak, tak. Tak, tak. Kostka rybna, czy tam ta pasza.
Mhm, tak.
testosteron, to mięso jest w ogóle nie do jedzenia, nie?
Nie do jedzenia, właśnie.
Także knur musi się oczyścić i potem dopiero się robi.
Tak.
No jest dużo tych rzeczy, ale co tam, ja nie mówiłem o glutach cztery, znaczy mówiłem, ale nie dopowiedziałem wszystkiego, bo ja już taki nie jestem, żeby wszystko mówić.
Mhm.
Tam jest jeszcze jedna tkanka oprócz mięśni, która i przez to się i tak dalej, ale to też nie będę mówił, bo niech się lepiej przyczepią do czego innego, a nie do tego, co mówię na temat glutów. No.
Glutów, czyli tych...
Na Śląsku na, na gluty to wiecie co gadali, nie?
No na co?
Na te szpiki z nosa.
Oj, to, to,
No, przecież, że tak.
No, to
A teraz, a
to u nas też.
u nas też, tak.
teraz to jest, rozumiesz, ten wychwytujący glukozę z, do mięśni, nie?
Kaziu nie był na wykładzie o glutach.
A nie był na wykładzie. To dlatego jeszcze tak gratisowo, co nie powinienem.
No.
O, pierwsza tura wróciła z wycieczki. Co nie powinienem mówić, że jeśli nie ma glukozy w pożywieniu, to nie ma możliwości utycia, ponieważ to, co się wytworzy, czyli te kwasy tłuszczowe w wątrobie z fruktozy, wtedy nie są w stanie się odłożyć w tkance tłuszczowej i wtedy na diecie wysokowęglowodanowej i zbilansowanej doktora Kwaśniewskiego według pierwszej zasady nie mieszać paliw, ludzie jedzący fruktozę są nadal szczupli, zdrowi i szczęśliwi bardziej niż ci, którzy muszą się ketonami katować.
Tak.
No właśnie.
Święta prawda.